Szpinak oraz cukinię. Lecimy. Całkiem solidnie posolę masę. Przelewamy. Kiełbasę pokroję w pół plastry. Olej. Paprykę będę kroił w drobną kosteczkę do miski. Kiełbasę mogę już wyłączyć. Czas na cebulę czerwoną. Będę potrzebował bułki tartej, oregano suszonym, mąka pszenna, pieprz i jajka. Blaszka z papierem do pieczenia, odrobiną tłuszczu posmarować. Masę wylewamy bez żadnych skrupułów. Pozostaje mi tylko przełożyć do piekarnika. Wymieszam składniki farszu. Serek, papryka czerwona, cebula, ser pikantny, wystudzone kiełbaski, natka posiekana. Wykładam, rozsmarowujemy. Wygląda całkiem sympatycznie.